Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nauczysz się tutaj trzech przepisów na naprawdę cudne, cudne owsianki. Jeżeli się nie znamy, to cześć, jestem Irena i kocham owsianki. Na tym kanale jest już całkiem sporo przepisów na nie, ale dzisiaj będą takie wyjątkowe, na wypasie, inspirowane słodyczami. Będzie owsianka nussbeiserowa, snickersowa i owsianka Raffaello. Myślę, że naprawdę totalnie jej pokochasz. Sprawdzą się jako takie bardziej odświętne śniadanie, albo nawet jako deser, naprawdę są super. I co? Na tym kanale uczymy się zdrowego odżywiania, ale w taki bardzo prosty, luźny, niewydziwiany sposób, więc jeżeli Cię to interesuje, zachęcam Cię do subskrybowania, klikania w dzwoneczek i bez przedłużania. Lecimy do naszych przecudnych, przecudnych owsianek. Zaczniemy sobie od owsianki a la Raffaello. Tutaj nie ma za dużo cudowania. To są naprawdę takie bardzo smaczne owsianki, ale w przygotowaniu są serio proste i tutaj nie ma żadnej wielkiej filozofii. Zaczynamy od rozgniecenia banana. Możesz albo całego, albo pół, w zależności od tego, jak słodkie owsianki lubisz. Następnie do banana dodajemy płatki owsiane. Do tego dodajemy wiórki kokosowe. I to wszystko zalewamy mlekiem. U mnie jest to mleko sojowe, ale możesz wybrać takie, jakie lubisz. Możesz też dodać kokosowe, wtedy będzie jeszcze bardziej kokosowo. To wszystko mieszam i podgrzewam. Możesz to podgrzać tak jak ja w mikrofalówce, albo po prostu w rondelku na piecu. I tak naprawdę praktycznie cała nasza owsianka gotowa. Ja sobie ją przełożę do ładnej miseczki w celach nagraniowych. <laughs> I teraz dokładamy sobie jeszcze do niej migdały. Tutaj polecam płatki migdałowe albo takie zwykłe migdały zblanszowane i obrane ze skórki. Ale jeżeli nie masz i po prostu dodasz takie w skórce, to też nic się nie stanie. <laughs> Ja do tego wszystkiego dodam sobie też maliny. Możesz to pominąć, możesz dać twoje e, ulubione jakieś inne owoce. I e, ta owsianka jest naprawdę super prosta, bardzo niepozorna i naprawdę smaczna. Szczególnie jeżeli lubisz kokosowe smaki, to e, bardzo, bardzo polecam Ci spróbować. I tym sposobem w trzy minuty, no może pięć z nagrywaniem tego, mamy gotową naprawdę pyszną owsiankę. Jako kolejną zrobimy sobie owsiankę a la nussbeiserową, czyli coś idealnego dla wszystkich fanów i fanek czekolady i prażonych orzechów, czyli mnie. I tutaj zaczynamy od podprażenia w piekarniku orzechów laskowych. I ja wiem, że to może wydawać się tyle roboty, Boże, do owsianki muszę coś piec. Tak, jest to minimalnie więcej roboty, ale tak naprawdę nie jest to aż takie straszne. Tutaj po prostu wysypujemy orzechy laskowe na blaszkę, wkładamy dosłownie na pięć minut do piekarnika i gdy nam wystygną, to w palcach obieram je ze skórki, ta skórka powinna nam sama schodzić. I tyle. Ja wiem, że to jest troszkę więcej roboty, ale naprawdę do tego przepisu warto i można sobie zrobić taką owsiankę na przykład w weekend, kiedy mamy troszkę więcej czasu rano. I teraz znowu zaczynamy podobnie, czyli bierzemy sobie banana i rozgniatamy całego albo pół, w zależności od tego, jak słodkie owsianki lubisz. Następnie znów podobnie dosypujemy do tego płatki owsiane. Do tego dodajemy gorzką czekoladę. Możesz albo tę czekoladę dodać do środka i podgrzewać z czekoladą, albo możesz po prostu później na gotową owsiankę posypać taką gotową owsiankę pokrojoną czekoladą. To wszystko zalewamy mlekiem, mieszamy i tak jak wcześniej to wszystko podgrzewamy. Wyszło nam tutaj naprawdę czekoladowe cudo, to wszystko jeszcze dodatkowo mieszamy. Tutaj ważne, żeby w tych owsiankach ten banan był dobrze rozgnieciony, żeby nie było takich grudek banana w środku, tylko żeby on dawał nam tutaj tę słodycz i w to wszystko był tak ładnie, delikatnie wmieszany. I to wszystko też stwierdziłam, że przełożę sobie do miseczki. Co prawda ta jest strasznie malutka, jak coś to to po prostu tak między nami do celów nagraniowych, żeby ładnie nam tutaj wyglądało. Normalnie zjadłam po prostu całą taką dużą miskę, także spokojnie nie jem takich ociupinkowych porcji owsianek. <laughs> Chociaż wbrew pozorom ta miseczka jest całkiem pojemna, zmieściła mi się tutaj prawie cała owsianka z tego, także nice. I teraz do tego, uwaga, nasz główny punkt programu, <laughs> czyli prażone orzechy laskowe. Dodajemy je do naszej owsianki. Ja sobie jeszcze do tego dodaję mrożone porzeczki, możesz też dodać jagody, maliny, możesz zupełnie nie dodawać więcej owoców. Ja po prostu lubię mieć w śniadaniu więcej owoców. I to wszystko jeszcze posypię sobie delikatnie gorzką czekoladą, to również jest opcjonalne. I nasza czekoladowa owsianka gotowa. Naprawdę, jeżeli lubisz czekoladowe smaki, jeżeli lubisz smaki czekoladowo-orzechowe, to totalnie, totalnie, totalnie Ci ją polecam. I jako ostatnią zrobimy sobie owsiankę snickersową i tutaj również potrzeba minimalnie więcej pracy, ale naprawdę warto i również świetnie nada się jako śniadanie właśnie weekendowe. I tutaj zaczynamy od daktyli. Zalewamy je gorącą wodą i czekamy chwilkę, aż one nam zmiękną. Takie gotowe, namoczone daktyle przekładamy do kielicha blendera, odciskając je z nadmiaru wody. Będziemy robić sobie tutaj taki daktylowy karmel. Ja zrobię od razu go troszkę więcej, żeby mieć też na później i to również Ci polecam. Później taki karmel można sobie przełożyć do słoiczka, włożyć do lodówki i wykorzystywać w kolejnych dniach. Do daktyli dodajemy trochę masła orzechowego i odrobinę soli. I to wszystko będziemy sobie blendować. Polecam robić to jednak w blenderze takim żyrafowym, z taką małą ilością daktyli lepiej się tak blenduje. Jeżeli też średnio Ci się chce to blendować, możesz zawsze dolać tam trochę wody, będzie wtedy o wiele łatwiej. I teraz co? Przygotowujemy resztę owsianki, tutaj standardowo płatki owsiane, zalewam mlekiem. Tutaj już bez banana, bo te daktyle będą wystarczająco słodkie. I to wszystko sobie podgrzewam.
Tutaj również przełożę sobie owsiankę do nowej miseczki. I teraz damy do niej naszego karmelu. Tutaj on ma być taki troszkę słony, więc nie bój się go e, posolić. U mnie nie zblendował się jakoś idealnie, ale też będzie super. Jak go tu dać, żeby nie wyglądał jak kupa. Do tego też dodajemy sobie orzeszki ziemne. E, mogą być takie zwykłe, mogą być też solone, jeżeli chcesz zaszaleć. Ja jeszcze sobie to posypię czekoladą gorzką. I dodam sobie też kilka plasterków banana. I kolejna naprawdę pyszna owsianka gotowa. Mam tutaj takie połączenie trochę słonego, trochę słodkiego, no cudeńko. Daj znać, która z tych owsianek najbardziej wpada w Twoje smaki. U mnie chyba najbardziej ta nussbeiserowa, bo czekolada, orzechy, no cudo. Jeżeli Ci się podobało, nie zapomnij dać łapkę w górę, żeby te filmy mogły docierać do jeszcze większej ilości osób. Jeżeli chcesz jeszcze więcej przepisów na proste, szybkie śniadanie czy owsianki, to odsyłam Cię serdecznie tutaj. Naprawdę owsianek na tym kanale mamy sporo, naprawdę przeprzecudnych. Dziękuję Ci za dzisiaj, dziękuję, że jesteś częścią naszej wspaniałej healthikowej społeczności. Trzymaj się naj, najcieplej i do zobaczenia już wkrótce.